Projekt Cyberbezpieczeństwo z Minecraftem. Lekcja trzecia. Dla studentów od pierwszego do czwartego roku. Zagrożenia w internecie. Świat cyfrowy działa szybciej niż nasze nawyki. Linki, wiadomości i strony wyglądające oficjalnie docierają do nas w mgnieniu oka, a decyzje często podejmujemy automatycznie. Każde nasze działanie w internecie może prowadzić do nowych możliwości albo do zagrożeń, które warto ocenić. Dlatego ważne jest nie tylko umieć korzystać z narzędzi, lecz także rozumieć, z jakimi zagrożeniami możemy się spotkać w środowisku wirtualnym. Temat zagrożeń internetowych nabiera wyrazistości wraz z rosnącą liczbą przypadków oszustw, złośliwego oprogramowania i treści wprowadzających w błąd. Nawet drobne zaniechanie, nieotwarty link, podejrzany e-mail czy zaniedbane hasło może mieć konsekwencje. W środowisku uniwersyteckim ryzyka mogą rozprzestrzeniać się przez systemy. Jeden błąd na koncie osobistym może dotknąć poczty, wspólnych przestrzeni dyskowych czy kanałów dyskusyjnych. Zrozumienie, że kryzysy mogą zaczynać się od drobiazgów, pomaga lepiej się przygotować i zareagować na czas. Ta lekcja jest zatem nastawiona na uważną obserwację. Jak drobne sygnały ujawniają większe zagrożenia. Zadania będą zachęcały do zwracania uwagi na różne rodzaje znaków, od dziwnych komunikatów po niejasne odnośniki. Zaproszą do oceny, co wydaje się wiarygodne, a co skłania do zatrzymania się i weryfikacji. Nauka będzie przebiegać poprzez dostrzeganie i rozważanie decyzji.
Temat łączy się z codziennością studentów i wykładowców. Zagrożenia obecne w internecie mogą wpływać zarówno na bezpieczeństwo osobiste, jak i dobro wspólnoty. Dla studentów to umiejętności pozwalające czuć się pewniej i bezpieczniej, a dla wykładowców narzędzia wspierające kształtowanie myślenia prewencyjnego. Wspólnym celem jest stworzenie środowiska, w którym wiedza i praktyka przekładają się na realne środki ochrony. Na koniec lekcji, łącząc spostrzeżenia i doświadczenia, można ułożyć jasne zasady osobiste oraz wskazówki dla grupy. To moment, by przemyśleć, gdzie sami wyznaczamy granice i jak je utrzymywać w codziennym działaniu. Taka refleksja pomaga nie tylko zrozumieć zagrożenia, lecz także wspólnie budować bardziej odporną przestrzeń cyfrową. Temat koncentruje się na podejmowaniu decyzji w przestrzeni wirtualnej. Lekcja zachęca nie tylko do przyswajania wiedzy, lecz także do stałego doskonalenia reakcji, by wybory były przemyślane i bezpieczne. To wspiera szerszy cel – kształtowanie odpornej i odpowiedzialnej kultury cyfrowej. Długofalowa wartość kryje się nie tylko w informacji, lecz także w nawykach, do których kształtowania lekcja zachęca. Konsekwentna uwaga poświęcana drobiazgom rozwija odruchy ostrożności i wzmacnia odpowiedzialność zbiorową. Obok wiedzy i umiejętności lekcja może wzmacniać przestrzeń do wspólnej refleksji i dzielenia się doświadczeniami. Aktywności zachęcają do ćwiczenia rozpoznawania w codziennych decyzjach.
To może wzmocnić pewność studentów co do własnych wyborów i dać wykładowcom klarowną podstawę do dalszej pracy dydaktycznej. To doświadczenie zaprasza, by spojrzeć na zagrożenia internetowe z perspektywy opiekuna. Pomagasz swojej siostrze, szukasz propozycji wycieczki dla jej klasy i ogarniasz zapisy na zajęcia. To te same codzienne czynności, które wykonujemy za siebie, tylko tym razem z odpowiedzialnością za drugą osobę. Dlatego najważniejsze nie jest kliknąć poprawnie, lecz zrozumieć, dlaczego pewne sygnały budzą zaufanie, a inne każą się zatrzymać. Podczas zadania trzeba będzie przeanalizować propozycję wycieczki dla klasy twojej siostry. Należy sprawdzić, które z nich są niewiarygodne i jakie oznaki wskazują, że może chodzić o oszustwo. Analiza zachęca do dostrzegania prawidłowości i odróżniania cieni pozornej wiarygodności od rzeczywistych intencji. Będzie również zadanie dotyczące wiarygodności wiadomości e-mail, co zdradza, że wiadomość jest fałszywa. Maile będą dotyczyć zapisów na kółko, którego szukasz dla siostry. Nauka w tym obszarze oznacza umiejętność nazwania przeczucia słowami i zrozumienie wagi drobnych sygnałów. W kolejnych zadaniach przyjdzie pokonać labirynt i poznać formy aktualizacji haseł oraz złośliwe oprogramowanie. W tej części kluczowe jest zrozumienie, jak drobne działanie, jedno kliknięcie, może otworzyć drogę do naruszenia Twoich kont. Zadania zadziałają jak metaforyczna praktyka. Poprzez działanie odkrywamy nawyki i ich konsekwencje. Takie doświadczenie skłania do sformułowania osobistych zasad, które wzmacniają bezpieczeństwo w codziennych wyborach.
Inne zadanie dla studentów będzie powiązane z programem antywirusowym i systemem operacyjnym. Zachęcamy do refleksji, jak codzienne wybory, pobrania, aktualizacje, uprawnienia wpływają na bezpieczeństwo naszych urządzeń. Warto też przemyśleć podział odpowiedzialności, kiedy środek techniczny jest wystarczający, a kiedy potrzebna jest świadoma decyzja albo wsparcie innych, by ograniczyć ryzyka. Na zakończenie zachęcamy do refleksji nad konsekwencjami i procesem odzyskiwania dostępu. Jeśli w wiadomości trafi się podstępny link i konto zostanie przejęte, przywrócenie bezpieczeństwa wymaga więcej niż samej zmiany hasła. Zagrożenia w internecie potrafią być bardzo przekonujące. Dlatego ważne jest kształcenie zdrowego rozsądku, by dostrzegać subtelne niezgodności i nie dać się oślepić pierwszemu wrażeniu. To oznacza nie tylko techniczne sprawdzenia, lecz także nawyk zatrzymania się i namysłu nad znaczeniem każdego kroku w sieci.
Takie podejście czyni użytkowników nie tylko odbiorcami usług, ale i strażnikami wspólnoty. Po wyjściu z tej historii będziesz mieć praktyczny zestaw, który zastosujesz szerzej niż w jednym epizodzie. Pomożesz bliskim nie dać się oszukać, ochronisz własny ekosystem akademicki i wzmocnisz odruch, że każdy klik to decyzja, a nie przyzwyczajenie. Projekt Cyberbezpieczeństwo z Minecraftem. Na realizację projektu przeznaczono kwotę pięćdziesiąt tysięcy pięćset dwadzieścia pięć euro i osiemnaście centów, finansowaną ze środków programu Cyfrowa Europa Unii Europejskiej na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego dwadzieścia pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt dwa euro pięćdziesiąt dziewięć centów oraz współfinansowaną ze środków ogólnego finansowania Republiki Litewskiej dwadzieścia pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt dwa euro pięćdziesiąt dziewięć centów. Pakiet lekcji można pobrać z podanej strony internetowej.